Prosiliście o fasolkę po bretońsku? Żartuję, nikt nie prosił, ale i tak wam pokażę, bo mam super przepis. Tutaj mam wszystkie potrzebne składniki, to przede wszystkim 500 gramów białej fasoli, im większa, tym lepsza. Ta fasola jest już namoczona, jeśli używacie fasoli suchej, no to oczywiście wcześniej trzeba ją namoczyć. Oprócz tego 3 śląskie kiełbaski, 200 gramów wędzonego boczku, tutaj jest jedna średnia marchewka, 3 ząbki czosnku, 3 średnie cebule, 700 ml pasaty pomidorowej, olej. Jeśli chodzi o przyprawy, no to będzie to oczywiście ziele angielskie, liście laurowe, papryka wędzona czerwona, no i cząber, który dodaje fasolce cudownego aromatu. Z przypraw oczywiście także jeszcze sól oraz pieprz. O jednym składniku zapomniałem, to mała papryka czerwona. Najpierw do garnka trafiła fasola, którą zalewam wodą i ugotuję prawie do miękkości z liśćmi laurowymi, zielem angielskim, solą oraz pieprzem. Marchewkę kroję w kostkę i dorzucam do gotującej się fasoli. Na odrobinie oleju najpierw przesmażam boczek pokrojony w małą kostkę, do którego po chwili dorzucam posiekaną cebulę oraz kiełbasę pokrojoną w plasterki, a gdy się troszkę zrumienią, także paprykę pokrojoną w kosteczkę, drobno posiekany czosnek, a po chwili także paprykę wędzoną w proszku mieszam tak, aby połączyła się z tłuszczem. Odda wtedy najwięcej aromatu. Z gotującej się fasolki nabieram troszkę wody i wlewam na patelnię tak, aby spłukać wszystkie smaki. Następnie całość przekładam do garnka. Mieszam, doprawiam cząbrem, wlewam pasatę oraz wypłukuję butelkę wodą i ją również wlewam do garnka. Po ponownym wymieszaniu przykrywam garnek i gotuję całość jeszcze około 20 minut, aż fasola całkowicie zmięknie. No i już fasolka po bretońsku jest gotowa. Z tego przepisu wychodzi przepyszna, bardzo pożywna i rozgrzewająca, cudowne danie jednogarnkowe na zimowe dni.